ISIS. W jaki sposób zrzut broni trafił w ręce Państwa Islamskiego?
بعض المساعدات الأمريكية التي ألقيت للملحدين البككة.
W ostatnim nagraniu udostępnionym przez ISIS widzimy, że w ich ręce wpadł zrzut przeznaczony dla przeciwnika, czyli Kurdów walczących o Kobane.
هذه بعض الأسلحة العسكرية التي ألقتها القوات. هذه حشوة RPG.
Zrzut zawierał środki medyczne, amunicję i granaty. Kurdyjscy wojownicy starają się bronić Kobane już od kilku tygodni i zrzuty USA oraz pozwolenie Turków na przekroczenie ich granicy trzymają Kurdów w nadziei. Więc jak to się stało, że jedna z 28 palet przeznaczonych dla Kurdów wpadła w ręce ISIS? Warren mówi, że 26 z 28 palet dotarło do celu, jednak dwie z nich zostały zniesione przez wiatr. Jeden ładunek został zlokalizowany i zniszczony, jednak drugi trafił w ręce wojowników Państwa Islamskiego. Turecki prezydent skrytykował taką formę pomocy i stwierdził, że przy tak ubogiej realizacji zrzutów niemożliwe będzie osiągnięcie zamierzonego celu. Turcja daje schronienie 200 tysiącom uchodźców z Kobane. Nie rozumiem, dlaczego Kobane jest tak ważne dla USA, nie ma tam już żadnych cywilów, mówi Erdogan.
الحمد لله غنائم للمجاهدين.